Tattooed Millionaire to pierwsza solowa płyta Bruce'a. Na gitarze gra tu Janick Gers, ten sam, który później dołączył do Iron Maiden. Bruce jest szermierzem, kiedyś siódmym w rankingu w Wielkiej Brytanii. W 2013 stoczył walkę z Bartoszem Piaseckim, Polakiem, który zdobył olimpijskie srebro dla Norwegii. Bruce jest pilotem, latał ze swoim zespołem w trasy, Boeingiem nazwanym Ed Force One, ale jego pasażerami bywali również piłkarze Liverpool FC. I Want to Be Elected, cover Alice'a Coopera, to wspólne dzieło Bruce'a i Jasia Fasoli, czyli Rowana Atkinsona. 19 lat to najdłuższa przerwa pomiędzy dwiema solowymi płytami Bruce'a. The Mandrake Project już jest. Do usłyszenia w wersji live w czerwcu na Mystic Festival.